Ćwiczeniach nie chodzi o to, żeby one były idealnie równo wykonane, ale zgodnie z tym, na co pozwala nam nasze ciało, połączone z głębokim oddechem i z wydechem, tak żebyśmy dobrze się przy tym bawili, a nie tylko perfekcyjnie, idealnie równo. Także proszę wybaczyć jakieś drobne tam y, uchybienia, ale my jesteśmy po prostu y, różni. Dziewczęta trenują w ramach programu Naszym Zdaniem pod auspicjami Towarzystwa Zapobiegania Narkomanii. Tak właśnie wybrały sobie i tak spędzają wolny czas. A moja skromna tu obecność świadczy tylko o tym, że ćwiczyć można w każdym wieku, a więc proszę Państwa, zapraszam w imieniu dziewcząt, zapraszam w imieniu swoim do ćwiczeń. No i zapraszam na nasz pokaz.
Unchain my heart, baby, let me be. Unchain my heart, 'cause you don't care about me. You got me sort of like a pillowcase, but you let my love go to waste. So unchain my heart, oh baby, set me free. Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart, 'cause you don't love me no more. Every time I call you on the phone, somebody tells me that you're not at home. So unchain my heart, oh baby, set me free. I'm under your spell, like a man in a trance. But I know darn well that I don't stand a chance. So unchain my heart, let me go my way. Unchain my heart, you worry me night and day. Why lead me through a life of misery when you don't care a bag of beans for me? So unchain my heart, oh baby, set me free.